Wilkowyje. Popularna miejscowość, której nie ma w rzeczywistości. Wszyscy szukają swojego szczęścia w życiu, tylko czasem jest im trudno je znaleźć.
Miłość na pewno jest. Na pewno.
Jedni się czubią, drudzy się lubią. Jak się jednak przekonać, że serce nie kłamie? W Wilkowyjach, poza czujnym wzrokiem sąsiadów, na każdym kroku i w każdym miejscu rozkwita bujnie płomienne uczucie.
To przysłał go?
Jak nie ma nazwiska, to my nie wiemy.
Ale na mnie nie patrz, no przecież ja nie mam tylu pieniędzy. No przepraszam, może powinienem, ale to nie.
Się w Ilonie zakochałem, jak tylko ją zobaczyłem. Ona przyszła na casting jako chyba druga albo trzecia. No i po piętnastu minutach wiedziałem, że to jest Lucy. Emanowało z niej jakieś ciepło. Przygotowała się świetnie do tego castingu. Mówiła świetnie tą łamaną angielszczyzną. Miała sceny z Czarkiem Żakiem. I nagle ku mojemu ogromnemu zdziwieniu zobaczyłem moją Lucy. Która, to było takie marzenie reżysera, przychodzi na casting, żeby zobaczyć swojego bohatera, a nie zastanawiać się wspólnie z producentem, kto by to ewentualnie mógł zagrać, może ta, może ta, może ta. I po nocach nie spać, zastanawiać się. Ta była trafiona dla mnie od razu. A potem okazało się, że Ilonę po prostu kamera kocha. Ona po prostu znakomicie wygląda na ekranie. Jej uroda się świetnie fotografuje, a ma to, co ja szczególnie cenię u aktorów, ponieważ są to rzeczy niereżyserowalne. Ma wdzięk, ma poczucie humoru a, i ma ciepło.
Prawdziwa miłość pojawia się niekiedy tam, gdzie nikt się jej nie spodziewa. Wystarczy jednak mała iskierka.
Zaczynamy tak, robisz pierożek. On wszedł. O Boże, jaki urobiony Ale... jestem, mówisz, a ty, a ty podchodzisz, bierzesz tę mąkę, którą ale widzę, że napity nawet jakiś. To poczułaś bliżej, tą mąką wrócisz.
Kiedy ja miałem, to ja nawet nie miałem, nie miałem czasu na, nie wiem, ja, kiedy ja się miałem napić, kobieto?
A, no to idź, idź spać, jak zmęczony taki. Mój mąż, dobry człowiek, tylko pijak straszny. No ale filozofia mojej postaci nie odbiega od prawdziwej filozofii wiejskich kobiet, które muszą, które wiedzą, że chłop musi się napić.
Mąż jest nierobem, jest recydywistą. Jest to, to znany złodziej we wsi <laughs> po prostu. Co zginie, to wiadomo, że soleju wziął. Gdzie spać? Jak w domu taka kobieta się martwi.
To, czego kobieta w życiu oczekuje zawsze od mężczyzny, to jest to, żeby on od czasu do czasu, poza dniem ślubu, jeszcze powiedział, że ją kocha, prawda, że jej pragnie, że ona mu się podoba.
Dla mnie.
No. Między Solejukiem a Solejukową jest miłość. Tylko że ten Solejuk nie zawsze potrafi, nie zawsze potrafi to okazać. A są takie drobne momenty, gdzie on, tak jak tutaj do tego, to kwiatek jej przyniósł.
Boże, no i to mnie szczęście uśmiechnęło się.
I poleciała do niego z tą omączoną ręką tak. Boże. Cięcie. I to wszyscy płaczą. Wszyscy płaczą.
Wszyscy płaczą. Co, z tamtej strony.
Najważniejsze to jest no, taki cud sztuki aktorskiej, żeby to się nakręciło nam, przerzuciło przez rampę, pokazało na ekranie. A no, chyba nie należy się wstydzić uczuć po prostu.
A ty? A ty też byś tak dla mnie?
Ja? Ja to dla ciebie, Wioletka, to bym wszystko normalnie. I dożywocie choćby.
Przede wszystkim y, to nie jest naprawdę.
Zależy, jak to traktuję. Ja bardzo serio. Nie, to jest kwestia... <laughs> Nie, kwestia dystansu chyba. Po prostu mamy do tego dystans, wykonujemy zawód wyuczony.
Akcja i teraz tak. Jedziemy, zdejmujesz mu to, całujecie się, rozpinaj mu ten, ty rozpinaj bluzkę. Jedziemy! To już to troszkę na całuskach, na całuskach, na całuskach, na całuskach, na całuskach. Tak, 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 żeby mu wyciągnąć ten.
Nie wiem, jak partnerzy to traktują, ale...
Nie, ja się cieszę z tego wątku, myślę, że jest fajny.
Z wątku.
To uwaga, cisza, będzie ujęcie.
Uwaga, akcja! Kropka, bluzeczka, całują się. Tak, tak. I lecicie na drugą stronę kamery, tu, tak.
On i ona. Już razem, czy jeszcze osobno? Kto nie spróbuje, ten może nie wiedzieć. A nauka jest trudna, ale...
Jest.
Weź!
Dawaj, To najwyższe.
nie próbujmy teraz!
Ja nie wiem, no. Jak mi się pomyli?
Ty już masz to wyćwiczone.
No to, no. Trzeba zrobić próbę całowania się, ja nie umiem, no.
Nie, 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 nie.
Nie wiem, jak to się robi, no.
To poćwicz z szybą.
Gdzieś indziej, potem ją wezmę, pocałuję czy coś.
Weź.
Chodź no tutaj.
Weź, Nie.
Chodź do mnie.
Jak będzie akcja, To ja to zrobię.
Chodź. Tak.
Nie denerwuj psa.
Będzie akcja. Akcja! <laughs> Lucy. Lucy pociąga, pociąga kusego Lucy. Cała, no jak, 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 jak to pewno bywa w takich razach. I wiemy jako, to, jako, to, jak, jako chłopcy, jako dziewczęta, że jak nas coś pociąga, to pociąga nas całość, a nie połowa.
No psa kwestia! Paweł, nie wygłupiaj się!
Lucy to jest taka osoba w oczach Kusego, której on się nawet nie musi specjalnie przyglądać. To jest tak trochę, że Lucy jest realnym obrazem tego, czym dla Kusego jest marzenie o kobiecie i spełnienie tego marzenia.
Miłość jest jak piękny sen, ale sny bywają różne. Co się komu przyśni, kto się zrywa ze snu zlany potem, kogo dręczą koszmary albo